Mega ciekawe pochodzenie angielskich idiomów. Kochani, czy przyszło Wam do głowy, jak powiedzieć po angielsku z pierwszej ręki? Oczywiście, jeżeli powiemy first hand, to jest jak najbardziej spoko, ale nudno, bo jest na to świetny idiom, mianowicie straight from the horse's mouth. Ale dlaczego prosto z końskiego pyska? Jest na to super historia. To wyrażenie pochodzi z początków XX wieku, kiedy bukmacherka stawała się coraz bardziej popularna. No i oczywiście wszyscy chcieli poznać jak najlepsze wyniki typów na wyścigi konne. Dżokeje, stajenni, wszyscy chcieli wiedzieć jak najwięcej o formie konia. A kto najbardziej mógł wiedzieć o formie konia, jeżeli nie sam koń? Stąd też powiedzenie straight from the horse's mouth, czyli z pierwszej ręki, czyli z końskiego pyska. A przykładowe zdanko? Proszę bardzo. Jestem pewny, że to prawda. Słyszałem to z pierwszej ręki. I'm sure that's the truth. I've heard it straight from the horse's mouth. Straight from the horse's mouth, czyli z pierwszej ręki. Podobała Wam się historia? Jeżeli tak, to zapiszcie filmik, a jeżeli znacie inne fajne historie, podzielcie się w komentarzach.